Witam serdecznie! O nieco późniejszej porze. Żeby dowalić do pieca, powiedz, że nie dokończysz Residenta i że odpalasz full stream z PoE. Słuchaj, myśli takie mnie przeszły, ale raczej do realizacji nie przejdą. Zobacz, jak wszyscy chcą PoE, a nikt Residenta. Szczerze, od odpalenia streama nie widziałem żadnej wiadomości o Residencie, nawet jednej. A o PoE? No, o PoE to z kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt na dobrą sprawę. Trafna uwaga! Trzeba dokończyć Residenta, bo wiem, że jak tylko coś innego zacznę, to Resident podzieli losy wielu innych gier. Więc chcę skończyć Residenta i potem będę klikał w propozycję. Znaczy się, teoretycznie i praktycznie można puścić Song Requesta i spróbować zagrać Boshy, z tym, że no kurde, wiem, że nie wrócę do Residenta Evila. A fajny jest Residencik, przyjemnie się w to gra. Ale z Boshy raczej też to nie będzie tak, że wytrzymam nie wiadomo ile, tylko pewnie jeden stream, przypomnę sobie, jakie to jest gówno działające negatywnie na łeb i tyle będzie w zasadzie z Boshy najprawdopodobniej. Trzeba by było Residenta, ale no kurde, zagrałbym też w sumie to Boshy jeden stream, tak spróbować. To może dzisiaj Boshy, a jutro do Residenta wrócimy. O, albo jutro w sumie to niedziela, to może cały dzień z PoE. I Residencik no tam na późniejszy dzień jakiś. Tak też można w sumie. Powinno być jako tako nie aż tak problemowe dojście do Megamena, no bo ja już te wszystkie bossy, jak zaczniemy od nowa, ja już te, ja to wszystko robiłem. Mechaniki powiedzmy jako tako znam. Tylko co zmienia w gierce hard? Witam, cześć.
Ty, idę po flachę i pijemy do każdego deda w Boshy, co wy na to?
E, nie, Deus, to się źle skończy, mam wrażenie.
Pół litra? No bo zero siódem raczej nie będę łoił. Pół litra wystarczy, co?
Dobra, wypełniam liquid i można zrobić podejście. Zobaczymy, co się w gierce pozmieniało. Pewnie nic. Dobra, poka to. Rage mode bez save'ów? Nie, to nie ma sensu. Bez save'ów nie da rady. To jest pojebane w takim razie. A Rage mode? Hardest difficulty. There are only two save points per world. O kurwa. Jeden jest na starcie save, a drugi jest na końcu. <laughs> Nie, no nie, nie, nie ma opcji. Może w innym życiu.
Nie nadążę polewać. Przecież to jest autentycznie dead co dwie sekundy. Co pięć, co dziesięć jest chyba większy sens. Bo serio, no co jeden, jak on czasami się wywala co sekundę, nalanie by mi zajęło z dwie sekundy.
Przykrość mi sprawiłeś, chciałem obejrzeć u ciebie Residenta Evila, dlatego nie oglądałem u nikogo innego, a ty mi takie coś. Będzie może kiedyś jeszcze. Może jutro zagramy. Może jutro zagramy. Spokojnie. Jeszcze nie wszystko stracone. Nie musi być jak z innymi grami.
Tutaj masz taki klasyczny kieliszek, co nie? To jest ten taki najzwyklejszy. A teraz patrz na ten. On go kurwa zjada. Jeszcze jest miejsce na połowę.
A Deus chciał pić. Kielona za każdą wyjebkę pisał. To, ale to raczej nie brzmi rozsądnie, bo już musiałby wypić sto siedemdziesiąt trzy kolejki. <laughs> W jakieś dwadzieścia minut może.
Ile jest deadów? Od sto osiemdziesiątego deda, żeby była równa rachuba, liczymy co pięć, wtedy piję. Lecimy.
Rzeczywiście nie warto zakręcać. Na razie już trzy poszły. Ja właśnie, wiesz za co mnie zablokował czy nie? Bo ja ci nie zdążę opowiedzieć, bo ja muszę sobie znowu polać. Od y, dwieście dziesiątego deda co dziesięć. Ja kurwa nawet powiedzieć nic nie mogę. Ja co pięć to ja nawet nie zdążę powiedzieć słowa. Muszę nalewać. Bo wtedy mogę przynajmniej z wami pogadać. Co dziesięć. Teraz co dziesięć. Na początku piłem co pięć goplyp, ale Gucio miał takie tempo, że ja nie nadążyłem się odezwać. Po prostu było polewałem, wypiłem i musiałem znowu polać. I nie miałem czasu dosłownie nawet powiedzieć słowa. Ile już wypiłem? Nie wiem, nie liczyłem.
Wasze zdrowie, panowie.
I mam wrażenie, że ta siódemka to będzie mało. Gucio dalej nie wie, że ja piję. On myślał, że ja sobie żartuję. O nie, kurwa. On tu będzie ginął co minutę dziesięć razy. Przecież ten odcinek to będzie farma wyjebek. No to to jest tak, dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. Powiem wam tak, o dwudziestej drugiej mnie nie ma. Ej! Ugh! Powiem tak, solsy się przy tym chowają. Ile ja piję? dziesięć minut? piętnaście? W solsach przynajmniej ponad godzinę wytrzymałem. Ty kurwa, trzysetny dead. zero trzydzieści pięć w pół godziny. Uff. Na to, żeby pić co sto deadów, powiem tak, poszedłbym do kibla, ale jak wrócę, to będę miał z pięć zaległych. Podjąłem się misji, tylko chyba zmienię target, bo był target co dziesięć deadów, ale na bossie mam wrażenie, że chyba zmienię na co pięćdziesiąt. Dobra, na trzysta czterdzieści piję co dwadzieścia. Zwiększamy ten limit, bo ja kurwa bym, no powiem tak, jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt cztery, ale ja bym się tu zajebał w pięć minut. Co dwadzieścia. Kurwa! On to robi specjalnie. Na początku było co pięć. <laughs> Później co dziesięć, a teraz co dwadzieścia. Porem to nie jest tak, że więcej widzów i cię nie, nie witam. Po prostu wypiłem w pół godziny ponad pół litra wody. Ja nie widzę twoje, ciebie i twoich wiadomości. Czekaj kurwa, on miał przed chwilą trzysta sześćdziesiąt dwa dedy. Gucio kurwa! Żegnajcie widzowie. zero siedem. On ma czterysta deadów, co jest? A ja naprawdę zaraz zacznę pić co pięćdziesiąt. Dobra, kurwa, co pięćdziesiąt pijemy. Bo chce mi się srać. Kolejne picie na czterysta pięćdziesiąt. Bo Gucio za szybko farmi te dedy. Dobra, wypiję to i idę do kibla. Czad, wasze zdrowie.
Idę do ubikacji. Tym razem wrócę.
Jak zabiłeś Deusa? Nie zabiłem Deusa. Ale no Deus złą grę wybrał do takich rzeczy, bo tutaj to jest farma wyjebek. Zobacz, ile ja w to gram. Ja w to gram niecałą godzinę. Wywaliłem się czterysta razy, a on pił na starcie za każdą pojedynczą wyjebkę. Mówi, że już wypił dwa razy zero przecinek siedem litra. I jeszcze siedzi, ty. Wypił połowę zero przecinek siedem. Eee, to trzeźwiutki w takim razie. To daj spokój.
Dobra. Dla tych, co przyszli, było tak. Najpierw piłem co pięć deadów, później co dziesięć, a teraz co pięćdziesiąt. Nie, nie było wielki incydent. Ogólnie powiem wam, nie jest źle, bo jeszcze widzę wasze niki na czacie. Wasze zdrowie.
Pan Deusa na dwudziestą drugą czternaście, co to? Która ma jest? dwudziesta druga dwadzieścia, to sześć minut temu. To już mocno nieaktualne. Co tu się dzieje?
Zaczyna się podwójne widzenie.
<laughs> Kurde, a to dopiero początek, no.
Dwa gucie!
<laughs> Gdzie?
Ja się cieszę, kurwa, że ja litra nie kupiłem. Naprawdę. Ile z, zgonów szocik? Co pięćdziesiąt widzu? Plan był co pięć, później co dziesięć, ale że plany są ambitne, to teraz jest co pięćdziesiąt. Żyję, Maro, żyję! Kurwa, sześćset na deda. Jest ciężko, kurwa. Co mi One Night podsyłasz? Ja nie mam on! One Night, pomyliłeś streamy. Widzę, widzowie kochani, że mam pić. Pocieszę was! <laughs> Mało co wody zostało. <laughs>
Czy specjalnie to Deusowi robię? Ale to nie ma znaczenia, czy ja przejdę tego bossa dla Deusa, czy nie, bo nawet jak go przejdę, to za bossem nie jest wcale łatwiej. Także nie ma tutaj happy endingu. Chyba że jest robotem i wytrzyma chore ilości alkoholu. Kurde, no nic, dawaj jeszcze raz.
Trzymasz się jakoś? To jest moja odpowiedź na twoje pytanie, widzu. Dla tych, co przyszli niedawno, na początku piłem co pięć deadów, później co dziesięć, a teraz co pięćdziesiąt. Zmądrzałem. Od jeden do dziesięciu jestem w skali najebania dwadzieścia pięć.
Dobi Deusa? Nie. Jak się Deus trzyma? Teraz zobaczymy. Ogląda. Cze Deus?
Twój po piętnaście minut. Nie ma żadnego nagrania, że żygałem. Ty, no w sumie jak gościu ma te donaty i tak dalej, położę się na chwilę na łóżku.
To jest stan na dwudziestą drugą pięćdziesiąt pięć.
Położę się na chwilę na łóżku.
Jasny gwint. <laughs> No, no kurwica. Nie no, to nie jest zabawne. Mam nadzieję, że git będzie. Wieje? No wieje, wieje. Albo jakiś faktycznie mocny przeciąg w mieszkaniu jest. Położył się? No odpocząć pewnie na chwilkę. Zaraz wróci. <laughs> Tak będzie. E, dziękuję, Pyrfonik. A co się stało z twoim oryginalnym kontem, Pyrfon? Kurde, ile ludzi tu wchodziło dzień w dzień, a już ich nie ma. Nie wiem, nagle się zdematerializowali. Pyrfon był jedną z tych osób. I teraz dopiero jak zobaczyłem, że dał suba. <laughs> Ale to nie dlatego. Tylko chodzi o to, że jak zobaczyłem go na czacie, to się zastanawiałem, gdzie on przez ten cały czas był. To bardziej w ten sposób, żeby ktoś źle nie zrozumiał. No poważnie mówię, no. Deus oficjalnie trup? Oka. Ta, nie wstał. A, on jeszcze pił na pusty żołądek. O ja pierniczę. No nie, no, no. Ekonomicznie? No, dwadzieścia sześć shotów na pusty żołądek. <laughs> Boże święty, daj spokój.
Dobrze, że zjadłem pierogi wcześniej. Będzie czym żygać.
Zęby chłop powiedział, że mam zaleczone. Zeżarłem zimnego arbuza z lodówki. I jak mnie zaczęło coś dziwnie piec, to chuj wie o co chodzi. No to normalne ponoć, tak? Już było blisko dość, bo jak siedziałem na tym fotelu dentystycznym, patrzę, a on bierze jakiś patyczek i mówi, żeby jamę ustną otworzyć. No to co, no otwieram i się mnie pyta, czy to czuję, a ja mówię co? No i on się tam za głowę już łapie, bo no jeszcze nie widziałem, ale przyłożył mi potem ten patyczek do innego zęba, zdrowego. A to się okazało, że to był patyczek w jakimś azocie zanurzony, w czymś kurewsko zimnym. Tylko mi przyłożył do zdrowego zęba, to takie przeszycie się poczuło z bomby. A do zęba, którego mi przykładał, nie czułem no kompletnie nic. Powiedział, że znaczyło, że miazga jest martwa w zębie i leczenie kanałowe kolejnego zęba. Przyłożył jakoś z innej strony i poczułem, to się okazało, że nie trzeba, więc uratowany. Stan robaków na suficie? Brak. Aż mi się przypomniała ta pułapka na muchy, co mamon mi kiedyś polecił. Zrobiłem dokładnie jak mówił. Wyjebałem na to cały ocet, jaki miałem. A much jak było na suficie, tak było ich uj cały czas. Wierzę, że to mogło zadziałać tam u niego, ale no moje muchy chyba nie miały nic przeciwko temu zapachowi. Muchy w płotku lgną do octu. Znaczy nie, no to ma sens, co on powiedział, jaką radę dał, tylko no po prostu nie zadziałało, nie wiem czemu. Nie znam się na muchach. Kiedy piórko wyjebie za sobą? Tydzień temu mówiłem, że po streamie. Nie wiem, stary. Powiem ci szczerze, że nie chce mi się tego robić. Jest szansa, że to będzie stało przez najbliższe kilka miesięcy. Tak realnie mówiąc. Nie przeszkadza mi na tyle, żeby coś z tym zrobić. Jak zacznie przeszkadzać, albo będę miał plan basen wjebać do pokoju, to może wtedy wywalę. No, to teraz chyba najlepsza część streama, bo zapowiada się droga wygnańca. To za streamable? <laughs> Pow oglądania P O E? <laughs> Nie no, na pewno tak nie jest. Ale on tu wygląda zniszczony, tak. Kurwa, co ja tu robię, chcę spanko. <laughs> No on usypia, no.
<laughs> Co? Dobra, kod wam rozdam. Zatrzymaj, wybierz zwycięzcę. Michaś. Już ci wysyłam, Michaś. Ten kod, co mi wysłałeś, nie działa. No i teraz, widzu, czy jesteś pewny, że dobrze wpisujesz? Robiłeś tak i nie działa. Kurwa, bo kodu ty nie dostałeś. To jak ma ci działać? Każdy może pisać, że mi nie działa i dwa dostanie. No ja wiem. Dobra, widzu, ufam ci. Jesteś wielomiesięcznym subskrybentem, nie oszukałbyś, prawda? Wyślę ci drugi i jak ten nie działa, to już ci nie wyślę. No nie oszukałby mnie, ufam mu. Źle wpisał. Jak? Co? Działa ci poprzedni? To oddaj ten. Tak działa, dziękuję, naprawdę ten pierwszy nie działał. Wierzę ci, Michaś, wierzę. Widzowie nie wierzą, ale ja ci wierzę. Czemu dźwięku nie ma? Coś rozdzielczość jest chyba niższa, nie? Ile teraz F P S-ów? siedemdziesiąt, sześćdziesiąt? To czemu tak rwie? Na off-streamie no nie mam tych problemów, na streamie się pojawiają. Są gorsze F P S-y niż jak były na haju. No nie? Jak były ustawienia <laughs> wyższe, to były lepsze F P S-y. Kurwa! Nie widzę postaci swojej, ale widzę, że ścierwi. <laughs> Typowy gameplay PoE. Zajebiście. Mega zabawa. Nasrać jeszcze i będzie komplet. A to jewel do levelowania. O kurwa! Ja pierdolę. Nie wiem, czy to kwestia komputera wam powiem, czy po prostu no, za dużo mobów. D X dwanaście spróbować? Dobra, spróbujmy. Nie no, jest lepiej, ale... No nie jest kurwa lepiej. Komputer nawet się nie męczy za bardzo. Przecież wczoraj grałem jeszcze i nie lagowało. Residenta wyłączyłem? O ja pierdolę. Dobra. <laughs> Cicho kurwa! Zdarza się i tak. Zrobisz testowe losowanie, bo bota ustawiam. Nie ustawiaj bota, bo jak będziesz używał bota i do tego ktoś dojdzie, na przykład ja albo moderacja, zostaniesz zblacklistowany, nie dostaniesz kodu nawet jak go wygrasz. Mirror of Kalandra? Nie wiem, jaki jest dźwięk, jak Mirror dropi. Czy po prostu jest dźwięk Divine Orbowy, czy gada chłop? Mirror of Kalandra. Jest głos? O kurde. Chciałbym kiedyś usłyszeć przed śmiercią ten głos. Jest jakiś Maciek? Co to kurwa? Jest dwieście pięćdziesiąt graczy w gildii i nikt z nich nie był offline dłużej niż dwa dni. Nikt, mam nadzieję, kurwa. O cię chuj. Już to naprawiamy. To można ich wypieprzyć. Napisałem do jakiejś dziewczyny na tym charakter A I i ci nie odpisuje. Przykre trochę. Czyli full not safe from work nie można, ale widz mówił, że można się dogadać na rozmowę o lizaniu stóp w Genshinie i że spoko, i że strona nie blokuje. Na charakter A I zapytałeś się Lucyfera, czy zna Witolda Tacikiewicza, odpowiedział, że jego dusza należy już do piekieł. Gówno się zna ten Lucyfer, jak co. Potwierdzone info. Divine Shrine? Gdzie? Gdzie Divine Shrine? Gdzie? Divine Shrine, co to? Kurwa, myślałem, że altar, a to jest po prostu buff. No niech to chuj. Nie widziałem nigdy. Co to za imgurek? Jezus, w złą stronę to pójdzie. To, co pisze sztuczna inteligencja, podpiąć pod jakiś faktycznie dobrze zrobiony syntezator mowy z głosem przypominającym głos tej osoby. Jeszcze coś Z deepfake'em, z kamerką pokombinować. <laughs> Sam stream się na Twitchu mógłby kręcić, czegoś takiego. Szczytywałby wiadomości z czatu, odpowiadałby na to głosowo. Mam wrażenie, że nie jesteśmy aż tak daleko, żeby się takie rzeczy zaczęły dziać. Teraz pewnie już są jakieś takie pojedyncze, ale tak trochę na większą skalę. Kurde, ale te wypowiedzi szczerze są... No myślę, że w nerwach potencjalnie mógłby coś takiego powiedzieć. O, w ten sposób. Czemu ci zablokowałem na PoE? Yy, wiesz co? Nie wiem, ale generalnie jak gram w PoE i nie ma streama, to dostaję bardzo dużo wiadomości na PoE. Czemu streama nie ma? Odpal streama, odpal, nie graj na off-streamie. To nie chce mi się tego czytać, bo sobie gram w PoE, a nie chcę słuchać cały czas narzekania, gdzie stream, gdzie stream. Klikam bloka i tyle, żeby mi nie pisała ta osoba, która jest troszkę pierdliwa. No i co, Paweł? Jebać takich chłopów, co ten gościu. Ostatnio z nim miałem potyczkę słowną, z tym chłopem, bo spotkałem tego gościa, co kiedyś go wywoziłem na red strefę. Spotkałem go niedawno na jakiejś innej planecie. No i widzę, poluje. On generalnie jak poluje, to tak dziewięćdziesiąt procent czasu to botting. No i się go pytam na all czacie, czy hello, are you botting or should I, no że czy powinienem go wywieźć na strefę czerwoną. I mi odpisał, od razu mi odpisał. Nie była, żebym odpuścił. A powiedziałem, że no spoko, no. Tak się o zapytałem. A potem napisał mi, że to nie ja prowadzę streama, a konto w Entropii jest aktywne i jest na nim polowanie. A ja powiedziałem, hola hola, koleżko, stop. Ja nie botuję, tylko jest druga osoba, strona trzecia, która ma dostęp do konta i farmi. Gościowi nie gra ktoś inny na koncie. Zamysł jest taki, żebyś po prostu był przy komputerze. Żeby nie było tak, że komuś przeszkadzasz, że komuś zabierasz moby albo grifujesz kogoś. A on ma wyjebane i po prostu zostawia full A F K na cały dzień i niech się dzieje wola nieba. Czy komuś tam zabierze kasę, czy lód podjebie. To jest Jankuś. Przeprosisz Demonza? Przepraszać za co kurwa mam mu przepraszać, że przecież ma tą dwulicową. O cholera. To już nawet widzę, konflikt jest nakreślony dobrze.
Widzisz kurwa, co te PoE robi z ludźmi? Chłop kurwa włączył tylko streamka z PoE i zajebał zgona, bo takie nudy jebane.
Nie, to było na Boshy. To był najgorszy pomysł, jaki chyba można było wykonać. Mam nadzieję, że się mu nic nie stanie i że będzie git, jak się obudzi. Tyle alkoholu, ile zostało wlane, to szok. Jeszcze zrozumiem na jakichś grach faktycznie, gdzie ten interwał między wyjebkami jest trochę większy, ale nie na Boshy, gdzie potrafisz sobie trzy sekundy dziesięć śmierci <laughs> jebnąć, jak jakiś kolec się pojawi niefortunny przy sejwie. Mam sałatkę z żabki na dzisiaj. O, ale pachnie. Dobra widzowie, zmykam. Co porobiłem, to porobiłem. Także, dobranoc, papa, uciekam. Śpijcie dobrze.